Najbardziej uniwersalne i mobilne maszyny załadowe sprzątają wyrobisko. Utrzymanie wyrobiska jest bardzo ważne ze strony kosztowej. Na wyrobisko wjeżdżają wozidła wyposażone w opony. Wiemy doskonale, wszyscy, którzy użytkujemy wozidła, ile taka opona kosztuje. Te dwie pracujące przed Państwem maszyny to nie są maszyny do końca bliźniacze. Rzeczywiście to są ładowarki 980K, ale różnią się wysięgnikiem i łyżką. Jedna z maszyn jest wyposażona w tak zwany długi wysięgnik. Założenie oczywiście dłuższego wysięgnika ze względu na kinematykę powoduje konieczność założenia mniejszej łyżki. Zaraz, zaraz to Państwu zostanie zaprezentowane. Wracamy do operatora koparki 336. Jest to koparka o mocy 300 koni mechanicznych, masie operacyjnej 37 ton 600 kg, pojemności łyżki 1,8 metra sześciennego. Jest to maszyna, która jest w stanie osiągnąć produkcję godzinową na poziomie ponad 300 ton. Operator już jest gotowy do dokonania wymiany osprzętu.
No tak. No, ja rano
Ten rodzaj szybkozłącza, który tutaj zastosowaliśmy, jest to rodzaj szybkozłącza mechanicznego.
telefonie i dopiero na kopalni miałem pisałem, ale nie było to napisałem, bo nie wiedziałem, czy dzwoniłeś, czy nie, nie wiem, co się stało, do rzucenia.
A w tej chwili pokażemy wysokość załadowczą dwóch ładowarek 980K wyposażonych w różne wysięgniki i różne łyżki.
No nic, karty Dobra, słuchaj, zadzwonię później, co? Bo my tutaj mamy, ledwo słyszę, bo... A to ja dzisiaj wracam do domu wieczorem, bo jutro z Andrzejem jedziemy do Warszawy.
No mamy, ale mamy sprzedaży, ja stawiam.
Z prawej strony mam maszynę wyposażoną w dłuższy wysięgnik, a tym samym mniejszą łyżkę.
Tak, dobra, pa, buziak, cześć.
Jest to łyżka o pojemności 4,5 metra sześciennego, natomiast założona na wysięgniku dłuższym o 27 cm. Na wysięgniku krótszym mogliśmy założyć łyżkę o pojemności 5,4 metra sześciennego. Jak widzimy w tym przypadku maszyna o mniejszej łyżce ma większe zdolności załadowcze dla wozidła 772 niż maszyna z lewej strony. Na pewno zagwarantuje lepsze ułożenie materiałów w skrzyni ładunkowej ze względu na proporcje wysokości załadunkowej do wysokości syfu ładowarki. Szanowni Państwo, zbliżamy się pomału do końca naszego pokazu.
Nie niezłe to jest, nawet tak wyszło już.
Uprzejmie dziękujemy firmie strategcapital za gościnę, ale przede wszystkim dziękujemy operatorom firmy strategcapital za fantastyczny pokaz. Uprzejmie dziękujemy.